Się olej zmienia, to nie ma tego szlamu tutaj. Olej jest tutaj stary, trochę brudu jest, ale nie ma szlamu. No jest elegancko. Wraz z miską olejową nowe śruby, korek wlewowy. Tak wyglądają elektrozawory, tak to wszystko powinno wyglądać czysto, nie powinno być żadnego brudu, smrodu i szlamu. Oraz dokręcamy nową miskę momentem o 10 Nm. Klucz można wstawić na 11 Nm i dokręcamy to wszystko równo naokoło. No i teraz wylać olej. Takiej pompki używam do napełnienia skrzyni biegów olejem. Tylko było 50 tysięcy zrobiony olej. Olej jest brudny. A to jest tylko 50 tysięcy kilometrów przejechane. Tak się napełnia sprzęgła skrzyni biegów. Na sucho włączamy wszystkie biegi, by się skrzynia napełniła. I potem sprawdzamy przy temperaturze około 400 stopni, czy poziom oleju jest w porządku.
No i po wymianie oleju zero szarpnięć, żadnych niespodzianek. Chodzi wszystko jak powinno. Olej trzeba kupić, to koszt 1200 zł gdzieś. Wylewamy olej, wlewamy świeży, odpalamy na 10 minut. Wylewamy znowu, można potem drugi raz to samo zrobić. Wlewamy, wylewamy. Potem zalewamy świeżym, znaczy miskę olejową trzeba wcześniej wymienić, potem jest filtr. Miskę olejową dokręcamy momentem 10 Nm, można ustawić na 11 klucz. Zalewamy, odpalamy silnik, jak kapie z tego przelewowego, to wtedy już jest dobrze. Po odpaleniu silnika dolewamy dalej oleju, bo ma być na pracującym silniku stan. Napełniamy sobie wszystkie sprzęgła. Sprawdzamy sobie temperaturę oleju około 40 stopni, wtedy wszystko będzie jak należy. Jeśli jest stan prawidłowy, zakręcamy korek, skręcamy wszystko i powinno wszystko działać jak należy. Wymiana oleju nie jest jakaś straszna magia i nie ma takiego czegoś jak wieczny olej. Olej w skrzyni biegów się wymienia. To jest akurat skrzynia 8HP, w przykładzie auta BMW F11, ale ta skrzynia występuje w wielu autach i ogólnie zasada wymiana w automatach jest taka sama, niezależnie od producenta. Akurat skrzynie ZF są dość popularne w wielu samochodach i nie tylko występuje w BMC, bo też występuje w wielu, między innymi w Audi. Też można trafić tą skrzynię, także nie ma w tym najmniejszego problemu. Lepiej wymienić olej, który kosztuje tam 1000-1200 zł, niż zrobić remont skrzyni biegów, gdzie same części kosztują 10 tysięcy. Chyba zasada numer jeden, jak olej się wylewa, nie może śmierdzieć spalenizną. Bo jeśli śmierdzi spalenizną, to skrzynia to już jest do remontu. Nie nadaje się do niczego. Na pewno nie do wymiany oleju. Olej ma specyficzny, ostry zapach, ale nie może śmierdzieć spalenizną.